Dzień dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, hedo, i kontynuujemy nasz e, let's play z Unforgiving the Northern Hymn. Zaczynamy dzisiaj z miejsca, w którym skończyliśmy ostatnio, czyli koło tej chałupy strażnika, który prawdopodobnie gryzie piach już od dawna. Zdobyłem tam klucz i poprzerabiałem kilka opowiadań nordyckich, także możemy ruszać dalej. Zobaczymy, do czego ten klucz jest. Telefon mamy na południu, czyli tam. O, pomóż mi. Pomóż mi. A czemu zapalić światełko temu duchowi z drzewa zrobionego? A w ogóle to chcę wam powiedzieć, że podkręciłem trochę jasność, chyba bodajże z tego co się orientuję to na full, żebyście coś widzieli, bo ta gra jest taka ciemna, że nawet na full jasności to jest i tak ciemno. Dobra, telefon mamy tutaj, także idziemy sprintem, nie ma co marnować czasu.
Jag har inte sett henne tidigare.
Co to?
Hon är annorlunda från de andra.
Co to znowu za jakieś jodłowanie? Stoi to jak ktoś, kurde. Zamiast za potrzebą iść to jodłuje. No cóż, dziwni ci Szwedzi.
Jag är mycket vackrare än henne. Han kommer aldrig vilja ha henne.
Nie no, muszę iść to sprawdzić. Co tu się od Janie Pawla? Kto to tu gada sam do siebie?
Var är jag? Var? Jag kan inte röra mig.
Za, zawszwe, za, zawszwe byłem.
Har jag alltid varit här? Ja, ja det, det har jag.
Dobra tam.
Det måste jag.
No cóż, drzewem jesteś, to już ci nie pomożemy, tak czy siak. Idziemy do tej... Co to? Czemu oni wszyscy do mnie gadają? Telefoniren tu jest, git. O cholera. O korna, jakaś mnie driada tu zamknęła. No cóż, nic znowu nie widzę. Przerażające bajki. Opowiadające o złu, które dotknęło tych, którzy spotkali najpotworniejsze stworzenia w Szwecji. No, chyba uchodźców. Dobra, bierzemy zapałeczki. One chociaż mają teksturki w H D. Jezu, jakie ona ma brudne łapy, a tyle wody jest w pobliżu, nie umyje w ogóle. Dobra. Zapałeczkę L się zapala. No może trzeba oszczędzać te zapałki. Dziewczynka z zapałkami, co to jest za karteluszka? Ona chce mnie zatrzymać. Mamusiu, ja nie chcę do szkoły dzisiaj iść.
No cóż. Dobra. Nie no, muszę zapalić, bo gówno co tu widzę. Bo telefon dzwoni. A nic tu nie ma. O, więcej zapałek. R się sprawdza ilość zapałek? No sprawdź. O, mamy dużo. Odbierzmy telefon. Ale lufa. A tam co za jakiś czerwony promień?
Ragnar, är du där?
Ragnarok, kurde.
Komma till Helberg. Vi förlorade många.
A kurczę, czasu nie puściłem.
Här är vi säkra.
Muszę puścić czas. Nie wiem teraz ile. Gdzieś z trzy minuty mamy może.
Över sjön. Väktaren har nyckeln. Spela vår låt så skickar Rune över båten till dig.
Niech leci. Nawet nie widzę, co oni tam gadają, także wy sobie możecie po poczytać. A ja wam nie będę po, po szwedzku tłumaczył, nie liczcie na to. Dobra. Zapałeczka zaraz mi spali paznokcie. Hybrydę mi spali, kurde. O, drzwi. Zamknięte są oczywiście, bo ktoś podkop zrobił, także... O, już mi spaliło hybrydy. Jezus, Matko Boska, jak tu ciemno. Co to tutaj? Coś tu jest. Ławeczka. Nie no, idziemy dalej. Co to tu jakieś znaki kosmiczne? O nie. Rodzi- Mama klepie kotlety. Ciekawe, czy to będzie słychać na tym mikrofonie nowym. No ale cóż, schabowy sam się nie, nie wyklepie, także trzeba jej to wybaczyć. Ale wyjątkowo wysila się, żeby wpierdzielić tym kotletom jak najmocniej daje radę. Czekajcie, muszę drzwi zamknąć. Ojej, od razu lepiej. Dobra, co my tu mamy? Ragnar. Spela varla sa vivet adder arden michentel woda biru alan aharoten finisho wechsztoten. Klucz, co? Zagraj swoją melodię, pierdu pierdu, dobra. Zrozumieliście, o co chodzi? Ja po szwedzku czytałem, także nie wiem, o co chodzi. Jakiś klucz znaleźć do domu sąsiada, coś, harfa, muzyczka. Znowu kolejne drzewo gadające.
Som väver såna melodier du inte skulle tro.
Dobrze, dobrze. Skończcie mnie tu łechtać tymi waszymi opowiastkami czułymi. W ogóle gdzie są wszyscy? Kto to zbudował te budynki, jak tu wszyscy wyparowali?
Biegniesz, dziewczyno? Dobra, trzeba mu zapalić świeczuszkę, bo tu biedny nie ma akcja znicz. No zapal mu świeczuszkę, za, zapal mu świeczuszkę, no zadaj świeczuszkę, o. I on w nagrodę wielką bramę do Hadesu nam otworzył. Matko, kto to zbudował takie wielkie? Ale fajnie jest... Co to? Kurczę, drze mordę jakieś... Kobieto, uspokój ty się. Ale wiecie, co jest fajne? To jest to, że jak biegnie się sprintem, to ona tak chroni to światło przed zgaszeniem się.
Vart tog det vägen?
Co my tu mamy? Gdzie my jesteśmy? Idziemy do Kowala na górę. Też nie wiem, czy to jest cel misji. W ogóle jaka tu jest misja? Spieprzyć stąd. Logicznie. Kowal, gdzie on ma tu? Zamurowali Kowala. Ja pierdzielę. No, no nie, nie wejdziemy do niego. Chroń światełko, chroń. Tam darła się ta baba, to nie idziemy. O nie, zgasło mi. Tu jakiś budynek. A pierdzielę, tu nie ma celu misji. Mamy iść do Kowala. Czy do... Czy do czegoś innego. Tu, tu, nie tu. Co tu jest? Elberg Telefonieren, to tam już byliśmy. Zamiast... Co to? Coś tu szumi. Zamiast zadzwonić tym telefonem, to my żeśmy odebrali go i, i kija co zrobili. Aha, świetnie, tu jest zamknięte. Co tu za ołtarz? O, zapałki. Jedna tylko, a pięć leżało w środku, co za głupota. Dobra, znowu się świecą jakieś runy. Tu kurde, to robota dla Geralta, mówiłem już to chyba w poprzednim odcinku. Kowal. Idziemy do Kowala. Jezus Maria, spieprzaj drzewo tam. Mordy drzecie tylko. Skrimery cholerne i nic z tego nie ma nawet. Smed. Smerf, kurde, ważniak chyba. Znowu drzewo. A skończ pieprzyć.
Och är alla dömda i mörkret.
Świeczkuszka. Odpalaj racę. Jak kibice, dobra. Może no, kibice, kibole.
Vandra där tills världen är död.
Kvinna hitas vanderande ma naken i skogogen. A co to w ogóle znaczyło? Aha. Nago kobieta po lesie. Mm, tu widzę, ktoś herbatę chyba pięć tysięcy razy zaparzył. Co my tu mamy? Sznureczek. A tu gówno. Ale tutaj tych pałąków dużo.
No i nic tu więcej, tu sznureczek, po cholerę mi ten sznureczek. Dobra. Idziemy dalej. Kowala mamy odhaczonego w każdym razie. No coś zadyndało. Ktoś uderzył w dzwon, a nożyce się odezwał. Gdzie tu jest do pociągania dzwona? Co to tutaj? Chyba tego nie było, tego zwierzaka rozciągniętego. Hmm. Jakaś ofiara, coś, jakiś kult. Co to jest tu na górze? Drzwi do, do piekła. Schowek. Maluchy Frei. Most zwodzony. Idziemy do mostu. Gdzieś tu w prawo. Do tego, to, to, tam do tych drzwi. Można by było sprawdzić te drzwi. No tu będzie drzewo, na pewno będzie screamerować jak zwykle. O.
Vad var det där för monster? Vad är det där för någonting?
Monster. Odpalaj racę.
Djävular från helvetets djup. Hur kom de hit?
Widzą mnie. Nie wchodź. No już za późno. Nie wchodź. Widzą mnie. Jakaś Freja. Kościół Giafor spłonął. Tu jakieś pierdoły. Czokoszki. Widzą mnie, widzą mnie. Sranie w banie. Kuleczki, kurde, warcaby. Pierdu, pierdu. Tu kolejna gazetka. Żyjąca góra. Dobra, bajo. Bajabongo. Co to? Pismo runiczne. Czekoladki. Karnety. Sępią wszyscy jacyś. O co tu chodzi do cholery? Pierdziele, idziemy przez most, spieprzamy stąd. To jakaś powalona okolica. Brat nie żyje, zginął śmiercią, hmm, no cóż, tragiczną. Maluchy Frei nie, pierdziele, jeszcze jakieś napałętane bachory. A tu? Halharfy, tu idziemy. A to co to, młyn Ragnara? Dobra, do młyna skoczymy. No Jezus, jak on daleko jest ten młyn. Że też ludziom się chciało go tak daleko robić. A jest gazetka. I znowu gadające drzewo. Jezus, tu coś można zrobić, bo ja nic nie widzę, tak ciemno jest. Ja pierdzielę. Tu jest przejście jakieś. Dobra, ale chyba się nie da przejść. O Jezus, i backtracking, jak ja tego nie cierpię w grach.